Witam. W treści zadania mamy podany punkt C o współrzędnych 0, 2. No zaznaczmy ten punkt na układzie współrzędnych. Zróbmy rysunek pomocniczy, na którym będziemy wszystko zaznaczać. Zaznaczam punkt C. Tutaj on wypada. To jest punkt C. Co jeszcze wiemy? Że inne wierzchołki, wierzchołki A i B, leżą na prostej o równaniu y równa się 2x minus 4. To da się bardzo szybko narysować. Szybciej niż za pomocą tabelki. Polecam film, do którego umieszczam link w prawym dolnym rogu ekranu. Tu jest minus 4, w minus 4 y przycinana. 2 do góry, 1 w prawo, 2 do góry, 1 w prawo. Tak to ma wyglądać. Przez te punkty ma przechodzić ta prosta. Rysuję tą prostą. Ja z treści zadania wiem, że podstawa AB mieści się na tej prostej. Tak, to niech tutaj gdzieś na przykład będzie A, tutaj gdzieś będzie B. I narysujmy ten trapez. A, B, C, D. Skąd ja wiem, że D jest mniej więcej tu? Nie wiemy dokładnie, gdzie jest to D. Nie musimy wiedzieć. Musimy natomiast wiedzieć, jakie jest równanie prostej, która przechodzi przez górną podstawę CD. Oto ona. Trapez charakteryzuje się tym, że dolna podstawa, tutaj AB, musi być równoległa do górnej podstawy CD. I my jedynie w tej chwili znamy równanie prostej przechodzącej przez dolną podstawę i to jest to 2x minus 4, a naszym zadaniem jest znalezienie prostej, której wykres przechodzi przez górną podstawę, czyli jakieś y równa się ax plus b. I musimy wiedzieć, jakie to jest a i jakie to jest b. Uwaga! Te dwie proste względem siebie są równoległe, muszą być, bo przecież to jest trapez. A dwie proste są względem siebie równoległe wtedy, kiedy ich współczynniki kierunkowe, czyli to, co jest obok xów, kiedy ich współczynniki kierunkowe są takie same. To też jeżeli tutaj przy x jest dwójka, to tutaj przy x też musi być dwójka. Więc ta prosta musi mieć na pewno równanie y równa się 2x i coś tam dalej. Ale spójrzmy, co mamy do wyboru. Tylko w odpowiedzi D przy x jest dwójka, zatem to jest na pewno odpowiedź D. I ci, co obejrzą filmik w prawym dolnym rogu, na pewno będą wiedzieli, że tutaj musi być jeszcze plus 2. A to dlatego, że ta prosta przecina oś y na wysokości 2. Czyli to jest poprawna odpowiedź. Koniec.